Cały rząd chce nas wciągnąć Polskę w wojnę, która nie jest naszą wojną.
Czy dzieci z rządu
Nasze dzieci nie pójdą na mięso armatnie. Ja jestem matką i nigdy w życiu nie pozwolę na to, żeby polski rząd od lewa do prawa wszyscy wciągali Polskę w wojnę.
Ja rozumiem.
To nie jest wojna w naszym interesie.
To nie jest nasza wojna.
To jest wojna w interesach banksterów, globalistycznych elit. Nie pozwolimy, my matki polskie, na wciąganie nas w tą wojnę.
Dobrze, ja, ponieważ pani nie ma mikrofonu, to powtórzę tylko myśl, którą chcę pani wygłosić.
I nie udawajcie. I niech pan...
Myśl, którą się fundamentalnie nie zgadzam. Pani powtarza hasło, które jest tutaj też bardzo mocno rozpowszechniane przez rosyjskich trolli, rosyjskie służby. I to hasło brzmi: to nie nasza wojna.
Nie jest nasza.
Bo to nie jest nasza wojna.
To jest...
My mamy służyć jako
Muszę pani powiedzieć, że to jest tak niemoralne, co pani mówi.
Zwykli ludzie na świecie giną, a banksterzy zarabiają na przemyśle zbrojeniowym.
To jest tak niemoralne, co pani mówi.
Nie ma żadnych korzyści dla Polski z tej wojny.
Bo to jest nasza wojna, w której giną ukraińskie dzieci, ukraińscy żołnierze.
I
I nikt nie zmusza pani dzieci, żeby szły na front.
Polska jako kraj i wszystkie partie przyczyniają się.
To, co pani powinna tu powiedzieć, to, co każda polska matka powinna głośno powiedzieć, to dziękuję Ukrainie, że nasze dzieci nie muszą ginąć za naszą wolność i nasze bezpieczeństwo.
Proszę dać mi mikrofon. Proszę dać mi mikrofon i wypowiedzieć się. Nie! Tam ginie. Na tej wojnie giną ukraińscy ludzie, którzy tak samo zostali zindoktrynowani.
To jest w jakimś sensie jeden z przykładów. To nie jest głos odosobniony.
I to jest tylko...
Widziałem już na kilku stadionach niektóre środowiska kibicowskie czy chuligańskie, czy jak zwał, tak zwał, już wywieszają transparenty, to nie nasza wojna.
Nie oszukujcie Polaków i nie dzielcie Polaków na PiS i PO.
I już mają je manifestacje.
Nie ma PiS i PO. Jest jedna Polska i Polacy. Jeżeli
Jeśli chciałbym też, żebyście Państwo to, bo to jest rzecz
to nie mają, Polacy nie mogą dać się wciągnąć w tę wojnę.
Pojedziesz pomocą
niezwykle
Nasze dzieci nie są.
humanitarną, jadę za 2 dni, dawaj!
Nasze dzieci nie
Żyjemy.
Dawaj!
są.
Zobacz, co tam jest!
Nie ma Pani teraz głosu, przepraszam, ale teraz chcę.
Zobacz te dzieci, zobacz te kobiety! Jedź ze mną! Nie gadaj, jedź ze mną!
Nie, ja na wojnę za to nie pójdę.
Proszę Pani,
Jedź, bohaterko,
Wspieranie
do Pani
zobacz, jak wygląda
wojny
doktora proszę, żeby Pani
wojna!
i wysyłanie tylko przyczynia się do śmierci niepotrzebnych ludzi.
usiadła i wysłuchała tego, co chcę powiedzieć w tej kwestii.
I przez to właśnie ludzie giną, że wysyła się sprzęt i pieniądze, na które Polacy utrzymują tą wojnę.
Proszę Pani, halo, halo. Proszę Pani, i tak Pani nikt nie słyszy.
Niech pani idzie i rozmawia normalnie w cywilizowanym.
To wystąpienie i dziesiątki tego typu akcji inicjowanych w całej Europie, także przez rosyjskie służby, pokazują, że w tej sprawie, i dlatego to jest też odpowiedź na pańską uwagę, dlaczego ja codziennie nie mówię, że Kaczyński ma dwuznaczne relacje z ruskim agentem.
Proszę mi dać mikrofon. Dlaczego nie dadzą mi mikrofonu? Chętnie się wypowiem.
Bo niezależnie od tego, co myślę o nim, Niezależnie od tym, co myślę o polityce PiS-u, także polityce zagranicznej. W sprawie Rosji i Ukrainy musimy robić wszystko, żeby taka elementarna solidarność nie załamała się. Myśmy jako naród wytrzymali niezwykłą próbę. Mamy tragiczne doświadczenia historyczne polsko-ukraińskie. Mamy w głowie pamięć Wołynia, niektórzy rodzinną. To jest naprawdę, to nie jest łatwe. To nie jest łatwe. To jest dramatycznie trudne przyjąć 3 miliony uchodźców z kraju, z którym łączą nas interesy, ale też dzieli bardzo często doświadczenie historyczne. Nic piękniejszego od roku 1980 w Polsce się nie zdarzyło, niż ta nadzwyczajna, bardzo trudna, wyjątkowa solidarność z Ukraińcami, Ukrainkami i Ukrainą, gdzie polskie rodziny musiały i swoje zapłacić, udostępnić mieszkania, pomóc, a czasami przełknąć tę pamięć, nie zapomnieć, ale jakby przełknąć gorycz wynikającą z historii i pomagać. Bo na końcu każdy mądry apeluje też do pani, jeśli pani nie ma innej agendy, tylko naprawdę własną troskę. Proszę uwierzyć, proszę uwierzyć jakby nie tylko emocjom, ale proszę uruchomić krytyczny umysł.
Tylko tutaj nie mam żadnych, nie jestem niczyim agentem, jestem zwykłą, pracującą Polką.
Nikt w tej chwili z takim poświęceniem nie broni polskiej niepodległości jak ukraińskie żołnierki, ukraińscy żołnierze.
Też właśnie uruchomiłam.
To oni giną także w obronie Polski. I proszę to uszanować.